No.
Mów.
Wiesz co? Rozbierałem się, miałem taką piękną dziewczynę i ta dziewczyna, kurde, zaproponowała mi stosunek, nie? A ja dzisiaj, kurde, to możliwości nie było, bo dlatego, że, kurde, rozumiesz, wiesz, za mocno się przy węglu napracowałem, nie? To mówi, kurde, tak mi powiedziała. No ale ja mówię, kurde, ale to będzie na jutro? Dobrze, no to jutro odpocznę sobie jutro.
Andrzejku, pokaż jeszcze, jak robisz po francusku.
O, po francusku to. <laughs> No widzisz, jak to jest pięknie.
No i może coś zaśpiewamy.
Piosenkę?
Tak.
Piosenka przypomni ci, że ktoś na ciebie czeka, że ktoś z daleka czeka, a w oczach ma łzy. Właśnie o to chodzi.
A teraz taką weselszą piosenkę.
A weselą?
No.
Weselą? Nawet.